Dominik Woźniak, MMAPL. Jesteśmy na jeden dzień przed galą ACB 63, ze mną Jakub Wikłacz. I pierwsze pytanie. Ostatnimi czasy to jest chyba taka walka, gdzie ten okres przygotowawczy taki dość pełny był, bo wcześniej te walki jakoś tak dowiadywałeś się na krótki okres bardzo przed nimi, nie?
Witam. No na pewno nie można takim stuprocentowo pełnym okresem przygotowawczym tego nazwać, ale jestem zadowolony, że mogłem przynajmniej cały jakby ten okres sparingowy być w stanie odbyć i fajnie, fajnie. No cieszę się, że trafiła się taka okazja, w miarę wcześnie się o niej dowiedziałem. Czuję się w naprawdę dobrej formie.
Patrząc na media społecznościowe, widziałem, że Shark Top Team przyjeżdżał do Was trenować. Powiedz mi, czy też coś skorzystałeś tutaj ze sparring partnerów, czy na przykład powiedz mi, jak to wygląda, bo też jakby teraz Aśki u Was nie ma, a przyjeżdżała Karolina Kowalkiewicz, czy też tutaj jakieś te sparingi z nią robiłeś i czy z innymi Sharkami też się przygotowywałeś, no bo też jest tam Marcin Wrzosek z takich lżejszych, jest też Dawid Grałka, który de facto był twoim też niedawnym przeciwnikiem. Jak to wyglądało?
Miałem okazję tam porobić z kilkoma osobami z tego klubu, też byłem w Łodzi sam. Głównie to sparowałem z Marcinem Wrzoskiem, tam z Damianem Stasiakiem, także miałem okazję posparować. No z Karoliną to wiadomo, różnica wagi jest tu za duża, raczej tam dużo, dużo nie porobiliśmy, jakieś tam były sporadyczne tam okazje, żeby jakąś zadaniówkę zrobić czy coś. No ale głównie to właśnie mówię, Marcin Wrzosek i bardzo dużo mi dały te sparingi. No nie często można posparować z kimś z innego klubu, który jest z kimś, kto jest naprawdę dobry.
Powiedz mi, jak wyglądały te sparingi z Marcinem Wrzoskiem, bo do nas dotarła taka informacja, że tam w parterze dużo się działo i bardzo tam jakby Marcin mówił, w samych superlatywach się o tobie wypowiadał.
To jest mi bardzo generalnie miło. No, nie będę tam opowiadał, jak tam szło na sparingach, ale na pewno pasowałem mu pod tym kątem, że przypominam w miarę stylem Kojkę i te właśnie moje warunki fizyczne przypominają jego warunki fizyczne. No i myślę, że bardzo skorzystał na tych sparingach ze mną.
No i chyba ty też z nim, prawda? Tak samo.
No i no oczywiście. No.
Mhm.
Twój rekord w tej chwili 4-2-1, a jeszcze niedawno było 4-0-1. Trochę to wszystko nie poszło po twojej myśli, te dwie ostatnie walki, czyli ta walka na Spartan Fight z Dawidem Grałką i ta ostatnia walka na gali ACB w Olsztynie. Powiedz mi, czy ty już w tej chwili wiesz, co się stało, że to nie poszło, no, nie było tych zwycięstw, no bo jakby też ty byłeś szykowany na taką gwiazdę polskiej sceny MMA, można tak powiedzieć, takiego prospekta, tak? I tutaj dwie te porażki jakby nagle po czterech wygranych walkach.
To znaczy, no, ja po prostu walczę, trenuję.
Mhm.
Wiadomo, w tym sporcie też jest element jakiejś losowości, jakiegoś szczęścia. Jest też duży, po prostu taka sprawa, że jeden mały błąd i można przegrać walkę. To jest normalne, ja się nie przejmuję żadnymi porażkami. Fajnie, że ludzie widzieli we mnie prospekta, myślę, że niektórzy nadal widzą.
Mhm. Go dalej widzą, tak. Znaczy chodzi mi bardziej o to, że może to nie było tak, że to troszkę byli źle na przykład dobrani przeciwnicy na ten okres, że na przykład...
Nie, myślę, że nie.
Mhm.
Ja każdą walkę biorę, nie boję się z nikim walczyć, bo to jest taki sport. Ja sobie nie wybieram przeciwników.
Jasne.
Nie miałbym z tego satysfakcji, kiedy jakoś bym sobie układał tą drogę, wybierając sobie zawodników.
Mhm.
Ja po prostu chcę się bić, chcę walczyć, bo to kocham.
No właśnie, patrząc jeszcze na to, że twój przeciwnik Sebastian Przybysz to też ma dwie walki tylko na koncie i co ty o nim wiesz i powiedz mi, czy uważasz, że czy ta różnica doświadczenia nie jest między wami za duża?
Nie, ja sam walczyłem z zawodnikami, którzy mają małe doświadczenie.
Mhm.
To jest MMA, tu się może wydarzyć wszystko. A o swoim przeciwniku może tam nie ma jakichś dużo wskazówek, które gdzieś tam można obejrzeć. Moi trenerzy gdzieś tam opracowywali mojego przeciwnika i będę starał się w 100% ich wysłuchać i zrobić swoją robotę i wygrać jutro.
Mhm. Taki atut chyba, że będzie się bił przed własną publicznością, prawda?
Dla mnie nie robi, szczerze mówiąc, to różnicy żadnej.
Mhm. Jeszcze na koniec chciałem, żebyś powiedział kilka słów od siebie i oczywiście podziękował swoim sponsorom.
Ja chciałem podziękować właśnie osobom, dzięki którym mogłem się przygotować na 100%, którzy pomagali mi i psychicznie, i fizycznie, i także finansowo. Chciałbym podziękować moim trenerom, moim sparring partnerom i sponsorom. Chciałbym podziękować Dachland Olsztyn, chciałbym podziękować dla Piotrka Podolaka, chciałbym podziękować dla Pawła Kiełka za te cenne rady przy zbijaniu wagi, po zbijaniu wagi i chciałbym podziękować też za catering tutaj po ważeniu dla Kredensu Smaku.
Dziękujemy w takim razie bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzymy wszystkiego dobrego podczas.